Dzień dobry, to jest program GośćDnia. Dzisiaj w takiej nietypowej scenerii jesteśmy pod Teatrem Ziemi Rybnickiej, a ze mną dyrektor tej placówki. Dzień dobry, pan Michał Wojaczek.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Chciałabym powiedzieć, że w końcu chyba zaczyna się kultura rozkręcać po takiej długiej przerwie. Skoro ta kultura zaczyna się rozkręcać, mieliśmy już w weekend no, taką namiastkę. Dawid Podsiadło, Artur Rojek, co jeszcze przed nami w tym najbliższym czasie właśnie tu w Teatrze Ziemi Rybnickiej?
Tak, jeśli chodzi o rozkręcanie się kultury, to faktycznie nastąpiło w tempie bardzo nagłym teraz. Czekaliśmy bardzo długi czas. Przez te ostatnie półtora roku byliśmy odmrażani, prawda, na jakieś 2-3 tygodnie, czasem na miesiąc, potem byliśmy zamykani, mogliśmy działać w 1/4, w połowie i tak dalej. Na chwilę obecną możemy działać w połowie objętości sali. Od 26 czerwca będziemy mogli działać w 3/4, a więc cały czas brniemy do przodu i mam nadzieję, że na jesieni już będziemy mogli zapraszać gości w pełnej objętości sali, bo przygotowaliśmy bardzo wiele wydarzeń. Ale
Jesień daleko, a my chcemy powiedzieć o tym, co najbliżej.
tak, oczywiście o tym, co było przed chwilą. Właśnie chciałem powiedzieć, że to odmrożenie było u nas bardzo mocne. Dokładnie świetne koncerty Dawida Podsiadło, koncerty Dawida Rojka, które przeżyliśmy w ostatni weekend. Było ich w sumie 6. Bardzo wiele osób odwiedziło nasz teatr, wspaniałe show. Myślę, że to był taki dobry początek i to jest znakiem na to, że najbliższy rok będzie rokiem dobrym i będziemy mogli gościć tutaj znakomite gwiazdy, proponować naprawdę wyjątkowe rzeczy i Teatr Ziemi Rybnickiej będzie po prostu żył swoim kulturalnym życiem.
Więc jeszcze raz dopytam, bo to wszystko działo się w weekend, ale te takie najbliższe imprezy. Dzisiaj mamy poniedziałek, więc kolejny weekend przed nami i to wakacyjny.
Mhm.
Na co mogą liczyć goście odwiedzający, ci, którzy w końcu chcieliby pokorzystać i z koncertów, i z teatru?
Jeśli chodzi o najbliższe nasze plany, oczywiście mamy jeszcze parę poprzenoszonych wydarzeń, między innymi odbędzie się spektakl Klimakterium 2, odbędzie się koncert Grzegorza Turnaua. Pierwszy raz w naszym mieście pojawi się też Siesta w drodze, to jest taki festiwal objazdowy, który jest dzieckiem Marcina Kydryńskiego i razem z Marcinem Kydryńskim tego roku przyjedzie do nas Miroka Paris, to będzie dokładnie 29 czerwca, wyjątkowa gwiazda, muzyk wieloletni Cezarii Ewory, muzyk ostatnich dwóch tras Madonny, naprawdę, który otwierał też właśnie koncerty Madonny ze swoim zespołem Miroka Paris, który właśnie zagra w Teatrze Ziemi Rybnickiej, a więc naprawdę wspaniałe wydarzenia. A W tym pierwszym weekendowym weekendzie będziemy mogli się spotkać na rybnickim kampusie. Jako Teatr Ziemi Rybnickiej, jako miasto Rybnik generalnie bierzemy udział w festiwalu Górnej Odry i tam odbędzie się kilka wyjątkowych koncertów, o ile oczywiście pozwolą nam obostrzenia sanitarne, bo jeszcze do końca nie wiemy, jak to będzie wyglądać.
Kolejne ulgi zostały ogłoszone, więc powinno być już ku dobremu.
Tak, powinno być ku dobremu. Jesteśmy pełni nadziei, jednakże zapowiedzi medialne, które słyszymy często w telewizji, różnią się trochę od rozporządzeń, które wchodzą parę dni później, więc czekamy na rozporządzenie i wtedy będziemy pewni, w jakich ilościach, w jakich reżimach będziemy te wydarzenia mogli robić, ale jesteśmy nadziei naprawdę pełni. Powiem tylko, że na kampusie będzie kilka fantastycznych wydarzeń. Przez 3 dni będzie się odbywał zlot food trucków, a w finale między innymi zagrają dla nas zespoły Karantuhil i zespół Tabu, a więc będzie regionalnie, ale bardzo dobrze.
Lokalnie znani artyści.
Tak.
My mówimy o tym, co przed nami, ale chciałabym jeszcze trochę wrócić do tego, co było, czyli ten lockdown przedłużający się.
Mhm.
Raz odmrażanie, raz znowu odpuszczanie.
Mhm.
Czy tam bardziej były rygorystyczne te niektóre obostrzenia. No i ci klienci, którzy nabyli na przykład bilety, mogli oszaleć w tym, co się dzieje. Jak to wyglądało w praktyce tutaj w teatrze? Czy oni faktycznie przychodzili, zwracali te bilety, czy rezygnowali całkowicie, czy czekali posłusznie, aż w końcu będą mogli uczestniczyć w tych wydarzeniach?
Powiem Pani, że bardzo różnie. Na przykład koncerty Dawida Podsiadło były przekładane chyba 5 razy. Było 5 terminów w trakcie tego półtorej roku, a więc
Koncert Artura Rojka również, prawda?
Artura Rojka też, tak, tak. I na początku publiczność właściwie nie zwracała żadnych biletów, ale po prostu zmiana terminów powoduje to, że ten termin może nakładać się z jakimiś innymi planami publiczności, tak? Nie wiem, ktoś ma urodziny, wesele, chrzciny czy jakąś inną imprezę, albo wyjazd na wakacje, czy na długi weekend i dlatego te kolejne zmiany powodowały oczywiście zwroty. Najwięcej zwrotów było chyba teraz w ostatnim okresie, w związku chyba z tym, że czerwiec jest takim miesiącem już takim trochę wakacyjnym, tak długi weekend, wyjazdy i tak dalej.
Sezon wakacyjny.
I tych zwrotów było sporo, ale muszę powiedzieć, że pomimo trudności z tymi zwrotami, bo to były różne bileterie, były bilety sprzedawane na kasie, bilety były imienne w ogóle, te pierwotne na koncert Dawida Podsiadły i Artura Rojka, trzeba było naprawdę zrobić bardzo dużo ruchów. Księgowość naprawdę podczas lockdownu miała co robić. To nie był okres nudny i leniwy.
Bo mówiło się, że placówki kultury praktycznie nie działają, właściwie nic się w nich nie dzieje. Czyli rozumiem, że wszystkie siły zostały przełożone na taką papierologię.
To znaczy tak, jeśli chodzi o właśnie służby księgowe, to w tym okresie pandemicznym było naprawdę tych zmian bardzo wiele. Myśmy mieli sprzedanych przed pandemią kilkanaście tysięcy biletów może, więc tych zmian naprawdę było bardzo, bardzo dużo, więc ta praca jest o wiele trudniejsza niż sprzedaż biletów, tak? Bo to trzeba wiele rzeczy odkręcić, wiele rzeczy pozmieniać. Ale generalnie w okresie pandemii też nie próżnowaliśmy, remontowaliśmy Nasz teatr, staraliśmy się, żeby widzowie przyszli do sali trochę lepszej, poprawionej. Mieliśmy problemy z fotelami przez ostatnie lata, a w okresie pandemii udało się wszystkie wyprostować, wymienić. Część foteli już mają prawie 20 lat, więc przygotowujemy się już do wymiany, ale na parę lat jeszcze teraz będą nam służyć. A więc ten okres naprawdę nie był okresem straconym. Zaplanowaliśmy wiele fantastycznych rzeczy, robiliśmy też trochę wydarzeń online.
I o to planowanie jeszcze chciałabym zapytać, bo planowanie imprezy w czasie, kiedy wiemy już, że za chwilę coś może zostać po prostu odwołane, czy to jest proste, czy artyści się zgadzają na to tak szybciutko, czy raczej trzeba negocjować mocno, namawiać ich, czy raczej z drugiej strony też jest już mocna chęć, żeby po prostu wychodzić na tę scenę?
Znaczy oczywiście artyści już też chcą grać, artyści żyją z koncertów, żyją z kontaktu z publicznością, jest to też ich wielka pasja, przede wszystkim w tych artystach z tej najwyższej półki, bo taka działalność musi być połączona z pasją, wtedy ona jest prawdziwa, wtedy jest szczera i taka naprawdę wielka i przynosi wymierne korzyści dla wszystkich.
Czyli chęci są z obydwu stron, a takie ograniczenia, teraz mówi się o tym, co na przykład się podziało w przypadku Fest Festiwalu, to jest taki przykład, wokół którego się dużo dyskutuje, że tylko zaszczepieni mogą tam wejść i taka decyzja zapadła. Czy Państwo braliście takie ewentualności pod uwagę?
To znaczy tak, jeśli chodzi o działalność wewnątrz budynków w Teatrze Ziemi Rybnickiej czy w innych placówkach, nie ma w ogóle mowy o tym, że dzielimy ludzi na zaszczepionych i niezaszczepionych. Takie pomysły się dzieją przy imprezach plenerowych, dlatego że ustawodawca no, przygotował nam takie rozporządzenie, tak, i dla chyba łatwości organizacji niektórzy organizatorzy decydują się na taki krok, dlatego że jeżeli wpuszczamy tylko zaszczepionych, nie mamy żadnych limitów, tak? Ale ja osobiście muszę powiedzieć, że no niespecjalnie się zgadzam z tym faktem, dlatego że może nastąpić tutaj jakiś taki efekt segregacji, tak? A jednak szczepienia są dowolne z tego, co wiemy, więc no, myślę, że musimy to zorganizować w inny sposób i te plenery, które my będziemy robić, chcemy, żeby one były dostępne dla wszystkich.
Stąd pytanie o to zainteresowanie też artystów, bo tam też pojawiają się różne opinie. Są artyści jak Kazik, którzy mówią wprost, nie będę brał udziału w takiej formie organizacji imprez, tak?
Znaczy powiem pani, że ja się trochę nie dziwię takim postawom. Oczywiście szczepmy się, mamy się szczepić, szczepienia są potrzebne, to jest prawdopodobnie jedyny sposób na wyjście z pandemii, tak? Ale nie można zmuszać chyba ludzi właśnie w taki sposób, tak trochę od tyłu i no, dzielić ich na lepszych i gorszych.
I na koniec chciałabym zaznaczyć, bo jesteśmy na placu teatralnym Kazimierza Kutza.
Dokładnie.
Nadanie tego imienia odbyło się w czasie pandemii. Wszystko już było nie tak, jakbyście sobie tego życzyli, w ograniczonej takiej scenerii, ale była wtedy zapowiedź, że będzie się dużo działo i wszystko to będzie związane z osobą właśnie wybitnego reżysera Kazimierza Kutza.
Tak.
Czy ta obietnica zostanie dotrzymana w związku z tym, że już te obostrzenia trochę odchodzą?
Tak, to obietnica zostanie spełniona i myślimy, żeby to zrobić w rocznicę nadania imienia, żeby zrobić takie wydarzenie właśnie poświęcone Kazimierzowi Kutzowi, tym bardziej, że jesień jeszcze mamy pełną tymi wydarzeniami, które musieliśmy przenieść, więc jeszcze cały czas odcinamy pewnego rodzaju zobowiązania, ale planujemy oczywiście takie wydarzenie zrobić. Mam nadzieję, że wtedy już nie będzie obostrzeń pandemicznych i będzie to można zrobić w spokoju, w pełnej objętości sali.
No to jakieś szczegóły nam pan zdradzi, panie dyrektorze?
No chcemy zrobić przegląd filmów Kazimierza Kutza, spotkania z osobami, które z Kazimierzem Kutzem były związane, które no, współtworzyły z nim jakąś kulturalną rzeczywistość, więc myślę, że będzie ciekawie.
No i na koniec chciałabym podpytać, czy w ogóle ludzie, którzy tak naprawdę, mówi się, łaknęli tej kultury, czy oni teraz przychodzą, dopytują, co będzie się działo, czy czekają na to, co państwo im zaproponujecie? Bo podobno ten głód artystyczny i głód przebywania ze sztuką był ogromny w praktyce.
To znaczy, to jest prawda, że ludzie naprawdę czekali bardzo długo na to, żeby móc przyjść, to znaczy nie tylko do nas, ale do wszystkich instytucji kultury i być tej kultury blisko, ale także jesteśmy takimi zwierzętami stadnymi trochę, tak? I my potrzebujemy takiej wspólnej społeczności. A właśnie udział w kulturze daje nam taką możliwość i myślę, że to jest też bardzo ważny aspekt życia społecznego, żeby spotykać się razem w miejscach, które lubimy, w którym się czujemy dobrze. I muszę powiedzieć jeszcze, wracając do tego pytania, ale sięgając trochę wstecz, w marcu, kiedy byliśmy otwarci przez miesiąc chyba, czy 3 tygodnie, ja wtedy się obawiałem, czy sprzedamy bilety, bo akurat na ten okres nie mieliśmy imprez posprzedawanych, ale w ciągu tygodnia sprzedało się bardzo, bardzo wiele wydarzeń. I to mnie akurat po prostu napawało wtedy taką nadzieją, że jednak będzie dobrze i przetrwamy i ludzie wrócą.
Na dowód tego można powiedzieć, że jakieś bilety w ogóle zostają, jeśli chodzi o jakąś imprezę, czy raczej marna szansa, żeby się na coś załapać? Trzeba po prostu pilnować i czym prędzej lecieć do kasy.
Powiem Pani, że jeżeli chodzi o te imprezy z artystami topowymi, czy to muzycznymi, czy ze znanymi aktorami, jeśli chodzi o spektakle teatralne, to te bilety sprzedają się do ostatniego. Są oczywiście imprezy niszowe, tak imprezy jazzowe, które gromadzą publiczność od 100 do 300 osób, ale tak było zawsze i taka publiczność w Rybniku jest, więc tutaj nie spodziewam się jakiejś diametralnej zmiany, ale muszę powiedzieć, że wszystko jest jakby na takim stałym, dobrym poziomie, bo generalnie publiczność w Rybniku mamy bardzo dobrą i w regionie, która chętnie gości w naszej instytucji i mam nadzieję, że tak będzie cały czas. Serdecznie zapraszam.
I chyba powoli musimy kończyć, bo zaczyna kapać na nas sceneria, powoli nam się może zmieniać.
<laughs> Tak.
Dziękujemy bardzo za uwagę, dziękujemy Państwu, że byliście z nami. Panu dyrektorowi dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.